Ustawię ustaw rozmiar na pięćdziesiąt procent, to kot zrobi się dwa razy mniejszy niż teraz. Jeżeli dam dwadzieścia procent, to kot robi się jeszcze mniejszy. Jeżeli dam dziesięć procent, to już będzie bardzo mały i taki kot też jest dobry, ponieważ teraz widać bardzo ładnie wszystko jak, jak rysuje, yy, i nie jest ukryty, dzięki czemu można go z łatwością przesuwać, zawsze wiadomo, gdzie on jest. Dobrze. Yy, można zrobić sobie taki prosty program, yy, żeby kot narysował jak, jakąś figurę geometryczną. I to będzie działać tak. Kiedy naciśnięto na przykład zieloną flagę, powiedzmy, że kot narysuje trójkąt. Kiedy naciśnięto zieloną flagę, czyli w momencie, w którym nacisnę tą zieloną flagę, kot zacznie wykonywać polecenie, które mu zaraz każę zrobić. Więc kiedy kliknięto zieloną flagę, zrobimy tak, że ma przyłożyć pisak. Na wypadek, gdyby pisak był kiedyś podniesiony, to od razu będzie przyłożony, będzie wiadomo, że kot będzie rysował. Przyłóż pisak. Następnie zrobimy tak, że jeżeli chcemy, żeby trójkąt zawsze był fioletowy, to ustawiamy kolor pisaka na fioletowy i każemy kotu zrobić coś takiego. Mówimy mu, żeby mm, przesunął się o ileś kroków, w tym przypadku na przykład o powiedzmy sto kroków. Mm. I dzięki takiemu skryptowi, kiedy naciśniemy zieloną flagę, to kot przesunie się o sto kroków, dzięki czemu narysuje linię długą na sto kroków za sobą, bo pisak jest przyłożony i, i ta linia będzie zawsze miała kolor fioletowy, taki jak tutaj. Sprawdźmy. Zadziałało. Możemy, jeżeli chcemy, żeby trójkąt zawsze był w tym samym miejscu rysowany, możemy na początku ustawić też komendę, która daje kota w odpowiednie miejsce. Na przykład, jeżeli chcemy, żeby kot zawsze na początku zaczynał rysowanie z tej pozycji, to mm, dajemy mu komendę idź do x ileś tam, y ileś tam. Jeżeli ustawimy kota w miejscu, w którym chcemy, żeby zawsze był, to automatycznie wartość tej komendy się zmienia na jego aktualne współrzędne. Czyli jeżeli go tutaj przesunę, to to też się zmienia i to zawsze go przesunie do tego samego miejsca, w którym jest. Czyli jeżeli teraz go przesunę tam, to wylądował dokładnie tam, gdzie był wcześniej. Haczyk w tym, jak widzicie, polega na tym, że kot podczas takiego przesuwania również rysuje. Dlatego, jeżeli nie chcemy mieć takiej linii, przydaje się komenda podnieś pisak. Więc ustawiamy tak. Na samym początku dajmy podnieś pisak, żeby kot nie rysował nam takiej linii, bo nie chcemy tego. Chcemy normalny, ładny trójkąt. Każemy mu iść do tych współrzędnych, do których chcemy go wysłać. Kot tam podąża z podniesionym pisakiem, czyli nie zrobi żadnej linii. Dopiero jak tam dojdzie, to pisak się przykłada, ustawia się jego kolor i kot przesuwa się o sto kroków, dzięki czemu rysuje nam pierwszą linię. Na początku zawsze też przydałoby się dać komendę wyczyść, która czyści wszystkie poprzednio narysowane linie przy różnych testach i użytkowaniach po prostu. Zobaczmy, jak to teraz działa. Dam kota w losowe miejsce i jak nacisnę zieloną flagę, to kot przesunie się tutaj, nie rysując nic, bo pisak będzie podniesiony, przyłoży pisak i zrobi linię długą na sto kroków do przodu. Czy zadziała? Oczywiście zadziałało. Kot przesunął się tutaj z podniesionym pisakiem, nie zrobił żadnej linii, przyłożył pisak i przesunął się o sto kroków. Dobrze. Jest pierwsza linia, jest nasza baza. Teraz chcemy narysować trójkąt. Czyli do trójkąta potrzebne nam będą trzy linie, które będą szły mniej więcej tak. Tutaj jedna, tutaj druga i tutaj trzecia. Chcemy, żeby to był trójkąt równoboczny na przykład. Każemy kotu w takiej sytuacji, jak już zrobi tą linię, obrócić się o ileś stopni w jakąś stronę. Jak to działa? Jeżeli wiadomo już, czym są stopnie, to to będzie bardzo proste. Z matematyki yy, ludzie się uczą, że trójkąt równoboczny w każdym kącie ma sześćdziesiąt stopni. Czyli jeżeli, jeżeli chcemy, żeby kot narysował nam trójkąt z, zrobiony z równych linii, to za każdym razem, kiedy będzie kończył pierwszą linię i będzie chciał przejść do kolejnej, będzie musiał obrócić się w jakąś stronę o sześćdziesiąt stopni. Czyli jeżeli chcemy, żeby następna linia była tak narysowana w tą stronę, to obracamy kota, w tym, w tym przypadku w lewo, czyli obróci się w taki sposób, o sześćdziesiąt stopni.
I e, kiedy kot się tak obróci i przejdzie kolejne sto kroków, to zrobi nam bardzo ładną linię z powrotem w tą stronę. Sprawdźmy, czy po wykonaniu naszego skryptu kot będzie obrócony w tamtą stronę. Uwaga. Kot się obrócił. Tylko w czym jest błąd? Czego nie przewidziałem? Nie przewidziałem tego, że kot obróci się o sześćdziesiąt stopni po prostu tak. Więc yy, spróbuję wam to zobrazować w taki sposób. Teraz wiem, że powinienem obrócić kota o dokładnie yy, sto dwadzieścia stopni. Skąd się to wzięło? Widzicie? Jeżeli teraz to zrobię... Właśnie, popełniłem podstawowy błąd, yy, który polega na tym, że na początku, jeżeli obracacie kota, powinniście też kazać mu ustawić kierunek. Tak, żeby zawsze był obrócony w tą stronę, żeby zawsze linia była w dobrą stronę zrobiona. Teraz będzie wszystko ok. Jak widzicie, kot obrócił się w tą stronę, w którą chcemy, żeby narysował następną linię. Skąd to się wzięło? Dlaczego sto dwadzieścia? Otóż wzięło się to stąd, że... Yy, spróbuję wam to pokazać w taki sposób. Jest sobie linia. Jest sobie linia. Hmm. Co się stało? Nie nacisnąłem bloku, który obracał tego kota. Więc nie, bo to jest blok, który zmienia X. Więc teraz każę, pamiętamy, że jeżeli chcemy, żeby kot, obracanie działało jakoś na kota, to przesuwamy go o, o ileś kroków, bo on wtedy idzie do przodu, w swój przód. Mamy teraz coś takiego narysowane. I teraz tak. Tutaj jest, jest taka zasada matematyczna, która mówi, że jeżeli jest jakaś prosta, która dotyka innej prostej, to razem wszystkie kąty, które są tworzone przez, przez tą prostą, czyli w tym przypadku ten kąt i ten kąt, muszą mieć sto osiemdziesiąt stopni. Czyli jeżeli, jeżeli chcemy stworzyć tutaj kąt o wartości sześćdziesięciu stopni, to ten kot nie może obrócić się o sześćdziesiąt stopni, bo będzie rysował linię w tą stronę.
Musimy go obrócić o sto osiemdziesiąt, odjąć sześćdziesiąt stopni. To jest sto dwadzieścia. On obraca się wtedy dokładnie o sto dwadzieścia i tutaj powstaje kąt sześćdziesiąt stopni. A do tego właśnie dążymy. No dobrze. Ja to sobie z powrotem szybko poustawiam. Więc tak. Teraz powinno wszystko ładnie zadziałać. Kiedy naciskamy zieloną flagę, kot rysuje linię i ustawia się równo tak, jak chcemy, żeby rysował następną. Tutaj będzie kąt sześćdziesiąt stopni, tutaj kąt sto dwadzieścia stopni. Chcemy, żeby narysował trzy linie. I wszystkie trzy linie chcemy, żeby narysował w taki sam sposób. Więc każemy kotu powtórzyć ten skrypt, który rysuje linię i obraca go, dokładnie trzy razy. Jeżeli zrobimy coś takiego, to kot po prostu narysuje linię i obróci się. Potem powtórzy to samo drugi raz, czyli narysuje linię tutaj i obróci się. I zrobi to potem ostatni, trzeci raz, czyli obróci się, nie, czyli narysuje linię i z powrotem obróci się w tą stronę. Zobaczmy, czy to zadziała. Czy narysuje mi trójkąt? Oczywiście narysował mi ładny trójkąt. Możemy teraz zrobić tak, jeżeli chcemy, yy, powiedzmy, teraz to już jest zabawa, można sobie modyfikować te skrypty. Jeżeli chcemy, żeby nasz trójkąt ładnie zmieniał kolory, yy, to można zrobić tak, że nie ma powtórzyć tego wcale trzy razy, tylko ma to powtarzać zawsze, czyli bez przerwy będzie wykonywał ten skrypt. I za każdym razem, kiedy będzie powtarzał, to będzie zmieniał kolor pisaka o jeden. I zobaczcie, jak teraz nacisnę zieloną flagę, to trójkąt będzie bardzo ładnie zmieniał kolory, bo za każdym powtórzeniem linii będzie zmieniał odcień tego mazaka o jeden, pisaka, i każda linia będzie w trochę innym kolorze. I będzie to robił bardzo szybko i trójkąt będzie zmieniał kolory. Popatrzcie. Widzicie? On za każdym razem, kiedy wykonuje ten jeden skrypt, że idzie linią i obraca się, zmienia trochę kolor. I dzięki temu trójkąt bardzo ładnie zmienia sobie kolory. Jeżeli chcemy przyspieszyć ten proces, to po prostu każemy mu zmienić odcień pisaka o dwa. Widzicie, teraz dużo szybciej zmienia ten trójkąt kolory swoje. Możemy mu kazać zmienić o pięć. Teraz będzie bardzo szybko zmieniał kolory.
Możemy mu też kazać zmienić o pół. Wtedy będzie te kolory zmieniał dużo wolniej. Widzicie? Kolory się zmieniają wolniej, bo zmienia je dwa razy wolniej, yy, o mniejszy, o mniejszą wartość niż kiedy zamieniał je o jeden. No i myślę, że to by było na tyle. To są takie podstawy. Potem można zrozumieć te bloki i samemu eksperymentować, wymyślać nowe rzeczy. Tego duszka też można w tym, w tym momencie ukryć, dzięki czemu został sam trójkąt, który ładnie sobie zmienia kolory. No i to chyba wszystko, co chciałem Wam teraz pokazać. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.